Znalazłem w biuletynie Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków, który, który otrzymuję, informację, że Zarząd Główny Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków postanowił ujednolicić nazwę listopadowego święta. No i nie będzie już tej nazwy Światowy Dzień Walki z Cukrzycą, tylko Światowy Dzień Cukrzycy, czyli po angielsku World Diabetes Day. Powiem szczerze, że mnie osobiście bardzo ta decyzja cieszy, ale wyjaśnij proszę, Aniu, skąd te rozbieżności w ogóle zaistniały, dlaczego, dlaczego takie to nazewnictwo było też w Polsce, w Polsce stosowane, Światowy Dzień Walki z Cukrzycą. No i dlaczego to w sumie też było mylone często z lokalnym świętem Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków, które zazwyczaj jest obchodzone w czerwcu.
Mhm. E, tak, już mówię. E, więc e, jak wchodził ten Światowy Dzień Cukrzycy, to e, znaczy część naszych działaczy, czy powiedzmy zarząd stowarzyszenia, no bo wiadomo, że jednak większość, zdecydowaną większość decyzji dotyczących funkcjonowania stowarzyszenia podejmuje zarząd. No więc były takie osoby w tamtym czasie w zarządzie i, to, i taka tendencja się utrzymywała bardzo długo, które uważały, że nie można, jak to mówiły, celebrować choroby, że nie może być Dzień Cukrzycy, tylko ma być Dzień Walki z Cukrzycą, dlatego że z cukrzycą się walczy. Pamiętajmy, że to było już dosyć dawno, kiedy ta decyzja została podjęta, wtedy nie były tak rozpowszechnione te różnego typu dni, tak, tak jak teraz jest jakiś, nie wiem, no, Dzień Raka, Dzień Autyzmu, Dzień AIDS, to, to nie było tak, to było naprawdę wtedy jeszcze bardzo mało tych świąt. I zarząd naszego stowarzyszenia, znaczy były takie osoby w zarządzie, które raz na kilka lat na posiedzeniach proponowały, czy może jednak nie ujednolicilibyśmy tej nazwy, ponieważ jednak taka ta prawidłowa nazwa jest jednak Światowy Dzień Cukrzycy. I okazało się w miarę, jak ten dzień stawał się coraz bardziej popularny, co oczywiście nas bardzo cieszy i cieszyło i cieszy, to okazało się, że tylko my, tylko nasze stowarzyszenie uznaje tą nazwę taką inną. I to wprowadzało też pewien taki, taki chaos właśnie w mediach. No i teraz na posiedzeniu zarządu, jakie mieliśmy dziewiętnastego września, zdecydowałam się, że ponownie zaproponuję zarządowi. Mamy teraz nowy zarząd w tej kadencji, no bo kadencja zaczęła się w ubiegłym roku, ale niestety ze względu na koronawirus nie mieliśmy tylu posiedzeń zarządu, ile powinniśmy mieć. No i we wrześniu zapytałam ponownie, no jak sądzicie? No i pierwszy raz w historii, że tak powiem, przeszła opcja, żeby jednak ujednolicić do Światowego Dnia Cukrzycy. Oczywiście nasi działacze są bardzo przyzwyczajeni do tej nazwy walki z cukrzycą, więc ja myślę, że co najmniej kilka lat to utrzyma się pewnie nazewnictwo równoległe, ale my będziemy prosić, żeby używali już tej nazwy takiej właściwej.
Natomiast jeśli pytasz o ten dzień czerwcowy, to też ja mam zawsze, ja już mam duży ubaw w tłumaczeniu, bo to co roku są te same pytania właśnie w czerwcu zazwyczaj.
Tak, to właśnie.
I o to, że...
Tak, szczególnie jak media właśnie, które się nie zajmują tematem cukrzycy, podają w czerwcu, że o, mamy Światowy Dzień Cukrzycy, tak? To, to, to też jest śmieszne.
Tak, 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 tak. Więc kwestia jest taka, że Światowy Dzień Cukrzycy przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym rokiem przypadał dwudziestego siódmego czerwca.
Mhm.
Uznano to za taką umowną datę odkrycia insuliny. Ale wiadomo, że odkrycie insuliny to był proces taki ciągły, to raczej nie było takie, no, eureka, tak? O, dzisiaj dwudziestego siódmego czerwca mamy insulinę, tylko to, to było trochę takie, no, no wiadomo, jak to proces naukowy. Więc stwierdzono, że bardziej pewnym, takim pewną datą będzie dzień urodzin odkrywcy insuliny, czyli Frederica Bantinga. I właśnie na początku lat dziewięćdziesiątych zmieniono datę tego święta oficjalnie na czternastego listopada. Ale ponieważ nasze stowarzyszenie już istniało od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku i nasi ludzie się bardzo przyzwyczaili do tej daty, no to zarząd stowarzyszenia postanowił, że pozostawi to święto, tylko nazwie je trochę inaczej i nazwano to święto Dniem Diabetyka. My też zdecydowaliśmy się nie usuwać całkiem tego święta z dwóch takich powodów. Po pierwsze dlatego, że w listopadzie jest fatalna pogoda w porównaniu z czerwcem i w czerwcu można dużo fajniejszych rzeczy urządzić, o ile nie ma koronawirusa, czyli można dużo fajniejszych jakichś spotkań, jakichś takich nawet wyjazdów integracyjnych, jakiegoś nawet ogniska, no, no wszystko, co jakoś fajnie zintegruje ludzi i zwróci też uwagę na cukrzycę. Natomiast ym, drugim takim powodem było właśnie to, że to święto dawało nam taki pretekst do tego, aby nie raz w roku, ale dwa razy w roku też mówić o cukrzycy. I jak widzimy, to się cały czas sprawdza, no bo w internecie nic nie umiera, więc jak już raz gdzieś tam był ten Światowy Dzień Cukrzycy dwudziestego siódmego czerwca, no to to w tym internecie nie umiera, po prostu jest powielane i stąd jest właśnie to zamieszanie.